Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski wbrew cenzurze. Razem ze mną Mateusz Piskorski.
Dzień dobry.
Dzisiaj oczywiście sobota, więc odpowiadamy na Państwa pytania, ale też mamy małą niespodziankę dokładnie sprzed tygodnia. Ja może oddam głos z znanemu pewnie Państwu korespondentowi. Drodzy widzowie, wbrew cenzurze znowu wychodzi do ludzi. Dziś jesteśmy w Bydgoszczy i specjalnie dla naszych widzów będziemy rozmawiać z uczestnikami demonstracji Polak w Polsce Gospodarzem. Jesteśmy tutaj, bo wiemy doskonale, że establishmentowe media nic o tej demonstracji nie powiedzą.
Kamraci, czołem! A teraz razem. Rodacy, czołem!
Dlaczego Państwo tu jesteście?
Bo chcemy, żeby w Polsce była Polska.
I nie życzę sobie, żeby moje pokolenie, w tym również ja, zostali wpędzeni do wojny yy, banderowskiej Ukrainie, która jest nam wroga od dwa tysiące czternastego roku. I ja nie będę walczył za interes obcego państwa.
Naprawdę Polska zostanie wciągnięta do tej wojny, która jest nie naszą wojną.
Nie chcemy się angażować w tą wojnę, chcemy ży- żyć w pokoju.
Nabilu, zapraszam. Nasz przyjaciel Syryjczyk, Polak w jednym.
Jeżeli my nie wywalczymy tą Polskę naszą, żeby ją odzyskać, to nasze dzieci niestety nie będą miały o co walczyć.
Ja nie wiem, dlaczego jest taka narracja, że Ukraina walczy za Polskę z Rosją. Czy Rosja nam wypowiedziała jakąś wojnę?
Państwo jesteście chyba taką jedyną w tym momencie społecznością w Polsce, która ma odwagę to mówić, prawda? I czy to, że jesteście w ten sposób atakowani przez rząd, przez media establishmentowe, czy to trochę nie pokazuje, że my jednak w Polsce mamy problem z wolnością słowa?
Ależ oczywiście, że mamy problem z wolnością słowa. Ja nie mogę sobie tak powiedzieć faktycznie to, co myślę, tylko muszę ważyć słowa. W mediach, głównych mediach, to tam jest cenzura jeszcze gorsza jak za komuny była. Ja tak uważam.
Właśnie dlatego, właśnie dlatego wbrew cenzurze przyszło do pani.
No, no tak, dobrze, słuszne, słuszna nazwa, dokładnie.
Tu jest Polska, a nie Poli! Tu jest Polska,
I, i, i Wracamy już z Bydgoszczy do czasu teraźniejszego i zaczynamy odpowiedzi na Państwa pytania. Pierwszego pytania nie wynotowałem. Było dość długie od mister Figbita, który pytał, czy w jakiejkolwiek konfiguracji zupełnie czysto teoretycznie bylibyśmy w stanie kogoś zabić. Więc ja odpowiadam ze swojej strony, że nie uznaję takich metod rozwiązania problemu. Poza sytuacjami obrony koniecznej nie byłbym w stanie i nawet nie chodzą mi takie myśli po głowach.
Nawet muchy.
Nawet muchy. No, zobaczymy, będę, będę pilnował.
Mariusz Opole, tak. Mariusz Opole, czy zaprosicie do programu pana redaktora Macieja Maciaka?
No jak Państwo pewnie zauważyliście dosłownie przed minutą w Bydgoszczy, generalnie w ogóle staramy się, na ile to oczywiście możliwości nam pozwalają, nawet jeździć po Polsce, by prezentować te ruchy antywojenne i no, te wszystkie inicjatywy, które zmierzają do tego, by Polska jednak pozostała w stanie pokoju. No, z tego co wiem, to ruch pana redaktora Maciaka też do tego zmierza, więc ja generalnie co do zasady nie miałbym nic przeciwko, natomiast z tego co wiem, to pan Maciak ma do nas jakieś tam zastrzeżenia. No ale nie wykluczam, tak? Jakby nie wiem, co na to Mateusz, tak? Nie, nie wiem, czy masz prawo weto w sumie, ale ja nie mam nic przeciwko, żeby porozmawiać.
Kolejne pytanie.
Bartłomiej, czy Wiktor Janukowycz został obalony, obalony bezprawnie? Jeśli tak, to dlaczego?
Oczywiście, że bezprawnie, dlatego że konstytucja nie przewidywała sytuacji, w której prezydent jest ścigany przez uzbrojonych ludzi, a jego życiu zagraża bezpośrednie niebezpieczeństwo i zmuszany jest w ten sposób do opuszczenia kraju, a de facto to miało miejsce w przypadku Wiktora Janukowycza. Podobnie jak dalsza procedura, procedura impeachmentu, czyli usunięcie ze stanowiska z urzędu prezydenta, też jest w sposób jasny i czytelny opisywana w każdej konstytucji, w tym konstytucji ukraińskiej obowiązującej w roku dwa tysiące czternastym. Więc usunięcie Wiktora Janukowycza było całkowicie z tymi zapisami i procedurami określonymi w konstytucji sprzeczne. No i dlatego mówimy w sposób politologiczny, opierając się o definicje powszechnie przyjęte, że był to przewrót.
Zresztą tutaj tłumaczenie warto przytoczyć, które w Polsce się podawało ludziom, że, że przecież nawet Partia Regionów zagłosowała przeciwko Janukowyczowi, ale przecież to nie ma znaczenia w kontekście prawnym.
W kontekście prawnym to nie ma znaczenia, a po drugie mówimy o tej części Partii Regionów, która też nie została zmuszona do ucieczki, bo ja przypomnę, że duża część deputowanych Partii Regionów, ale też deputowanych czy polityków Komunistycznej Partii Ukrainy została albo fizycznie zaatakowana, przez bojówki grasujące wówczas po Ukrainie, albo zmuszona wręcz do opuszczenia terytorium Ukrainy.
Maria Drabik, pytanie, jak wygląda struktura agrarna w Rosji? Wszyscy wiemy, co się stało z państwowymi gospodarstwami rolnymi w Polsce, a jaki los spotkał sowchozy i kołchozy?
No, częściowo w ramach przekształceń że nie własnościowych w Rosji stosunkowo późno dopuszczono obrót ziemią dla przedsiębiorstw prywatnych. Dopiero niedawno na ten temat dyskusje się odbywały gorące. No ale de facto te dawne gospodarstwa przeszły do różnego rodzaju holdingów, czyli zostały, no tak to nazwijmy, zrestrukturyzowane i nawet jeśli mieliśmy do czynienia z sytuacją dzierżawy, a nie własności ziem, na których uprawiały wcześniej kołchozy i sowchozy, no to cóż, przeszły one do realiów tak zwanej gospodarki rynkowej, chociaż przypomnę postać Pawła Grudinina, kandydata swego czasu Komunistycznej Partii Federacji Rosyjskiej na urząd prezydenta Rosji. Trochę tych kołchozów zostało. Trochę tych kołchozów zostało, niektóre z nich uznawane są za wzorcowe i nadal funkcjonują, ale generalnie no, oczywiście zmieniono strukturę agrarną Rosji.
No. U nas je właściwie odgórnie zniszczono, tak? Znaczy nawet nie pozwalano im funkcjonować, więc to też jest tak.
No, tak, nie, nie miały wyboru, tak. Młody patriota. Kolejną kwestią, o którą chciałbym zapytać, to przyszłość wyborów w Polsce. Jak panowie zapatrujecie się na decyzje wyborcze Ukraińców w przyszłości? Wiadomo, że za parę lat dostaną obywatelstwo polskie i będą mogli głosować. Czy jest zagrożenie, że nacjonalistyczne partie ukraińskie będą stanowić ważną siłę w polskim Sejmie i samorządach?
No to jest pytanie po pierwsze właśnie o to, czy dostaną te prawa, po drugie, jeśli dostaną, to w jakiej skali. Bo no to też łatwo sprawdzić, że próg wyborczy w Polsce przy takiej zwyczajowej frekwencji jest tak skonstruowany, że chyba trzeba mieć około osiemset tysięcy głosów, żeby przekroczyć te pięć procent. Więc to też nie jest znowu takie proste. Czy będzie osiemset tysięcy, osiemset tysięcy wyborców z Ukrainy, którzy tutaj dostaną prawo głosu? Po drugie, czy nawet w tej liczbie znajdą się faktycznie ludzie, którzy będą się utożsamiać z ukraińskim nacjonalizmem? No na ten moment chyba nic na to nie wskazuje, no ale sprawa jest rozwojowa, prawda? Więc yy,
Chyba że będą podlegali pod przepisy zwalniające z konieczności przekroczenia progu wyborczego mniejszości narodowe.
może tak być, no ale to konstytucyjnie.
Tak, no tak, to, to by wymagało zmian dalej idących. Natomiast no jest inna sprawdzona taktyka, proszę Państwa. Przez lata nacjonalistycznym de facto parlamentarzystą ukraińskim w polskim Sejmie był niejaki Mirosław Czech z Unii Wolności, kojarzony z Gazetą Wyborczą Unią Wolności, związany ze Związkiem Ukraińców w Polsce.
No Piotr Tyma chyba też, prawda?
Tak, Związek Ukraińców w Polsce z reguły umieszczał swoich kandydatów na listach dużych partii politycznych i tak może być również w wypadku tych Ukraińców, którzy ewentualnie uzyskają polskie obywatelstwo. Ja myślę, że zarówno PiS, jak i P O, największe polskie ugrupowania, z pocałowaniem ręki przyjmą na swoje listy takich kandydatów.
Nie dotyczy to pewnie No na pewno to nie dotyczy całej społeczności ukraińskiej, ale przynajmniej ci tacy aktywiści ukraińscy, którzy są tu zresztą jeszcze od czasów Euromajdanu. Przypomnę, że oni tam za jakąś symboliczną kwotę mieli dzierżawiony przez miasto stołeczne Warszawa budynek w centrum Warszawy. No ale już widziałem nawet takie w reportażach wypowiedź takiej pani Natalii Panczenko, to jest taka jedna z najbardziej wytrwałych, radykalnych wręcz aktywistek ukraińskich, no, która już sobie uzurpuje prawo do tego, żeby za polski rząd wydawać pieniądze. Ona tam się wypowiadała w jakimś programie na temat dotacji i żądała, żeby dać temu, a nie tamtemu. Także no, sprawa jest rozwojowa. Adorik, jak panowie myślą, które spośród dalekowschodnich państw będących tradycyjnie w orbicie wpływów U S A zdoła się jakoś pierwsze wyemancypować? Tajlandia, Filipiny? Oczywiście ktoś z przekąsem może powiedzieć, że Tajwan przy pomocy Chin kontynentalnych, ale żarty na bok, bo mam tutaj na myśli samodzielne uniezależnienie się bez udziału z zewnątrz. Bardzo ciekawe pytanie.
Filipiny już próbowały za czasów prezydentury Rodrigo Duterte.
Trochę. Mhm.
Natomiast y, popatrzmy na mapę i zastanówmy się. Jest taka rozrysowana już w książce Tragizm polityki mocarstw profesora Johna Mearsheimera mapa dwóch linii morskich wyznaczanych przez Chiny. Bo ja twierdzę, że o samodzielnej emancypacji trudno tutaj mówić. Chiny będą w najbliższym czasie aspirowały do roli hegemona regionalnego w, na tym obszarze, który będzie chciał wypchnąć najpierw poza tą pierwszą linię obejmującą właśnie Tajwan, a później poza tą drugą linię morską, oceaniczną właściwie, obejmującą już większość państw Azji Południowo-Wschodniej, a nawet część Oceanii, wpływy amerykańskie. Jeśli Chinom się to uda i jeśli uzyskają rzeczywiście status hegemona regionalnego, to jest to możliwe. Jest to możliwe i wyobraźmy sobie teraz taką sytuację. Chiny jako mocarstwo, podobnie jak Stany Zjednoczone, które są mocarstwem, będą raczej robiły wszystko, żeby w ich najbliższym otoczeniu, również tym morskim, oceanicznym, nie funkcjonowały państwa otwarcie wrogie, mające na swoim obszarze bazy amerykańskie w tym wypadku. Jeśli Chiny zyskają taki status, jaki mają dzisiaj Stany Zjednoczone, to popatrzmy sobie na te różne wyspiarskie państwa wokół Stanów Zjednoczonych. Poza Kubą, no nie ma żadnego, które by nie było w taki czy inny sposób przyjazne albo co najmniej neutralne wobec Stanów Zjednoczonych. Ja uważam, że czy nam się to podoba, czy nie, rola mocarstw, rola Chin w tym przypadku, jako owego hegemona regionalnego, będzie kluczowa i żadne z tych państw bez udziału tego czynnika zewnętrznego nie będzie w stanie się tak do końca wyemancypować.
A z zarzewiem jest nie tylko Tajwan, ale też malu, maluteńkie Wyspy Salomona. To chyba warto też przypomnieć, prawda, że już tam jest taki...
Na Wyspach Salomona metodami politycznymi oczywiście też mieliśmy do czynienia z tego rodzaju konfliktem. Natomiast ja bym patrzył na coś innego, ja bym patrzył na bardzo zaskakujące procesy prób emancypacji przez niektóre państwa regionu, choćby Półwyspu Indochińskiego, prawda? Zwróćmy uwagę na próbę emancypacji spod wpływów amerykańskich częściowo Wietnamu, mimo wszystko. Wietnam znajdował się w strefie wpływów amerykańskich, dlatego że miał i nadal ma konflikt o wyspy Paracelsusa i wyspy Spratly z Chinami na Morzu Południowochińskim. Spójrzmy też na Mjanmę. Mjanma też jest, Mjanma chyba jest najbliżej emancypacji w moim przekonaniu z tych państw tutaj wymienionych, chociaż Malezja i Indonezja również mają wystarczający potencjał, żeby przy odrobinie wsparcia, mając za plecami regionalnego hegemona chińskiego, też się odrobinę wyemancypować.
Mhm. No tu jeszcze było pytanie o Tajlandię, która w moim przekonaniu jest takim chyba taką trochę, no nie wyspą w sensie geograficznym, ale taką wyspą marzeń dla tych anglosaskich różnych kolaborantów czy, czy, czy kompradorów, bo tam często się właśnie wyjeżdża na wakacje i to jest takie uznawane za takie modelowe państwo, prawda?
Na emerytury nawet.
Więc to też jest, to też na pewno będzie taki przedmiot.
Jeszcze Singapur by się musiał wyemancypować z przeważającą etnicznie ludnością chińską, ale jednocześnie popatrzmy znów na mapę, cieśnina Malakka, kluczowa z punktu widzenia transportu chińskiego do Zatoki Perskiej, dalej do Europy, która jest de facto pilnowana w razie jakiegoś konfliktu przez prozachodni, tak to określmy, Singapur.
Singapur, tak, tak. Chociaż no to taki trochę jest konflikt jak w tej Nikaragui, no ale to już Ameryka Środkowa. Chyba będzie trzeba zrobić o tym osobny program. Dobra, idziemy dalej.
Martinus kropka p l. Popieram osobę, która stwierdziła, że negowanie jakiejś narodowości to nie jest dehumanizacja. Jestem narodowości marsjańskiej i co, też będzie ok?
No właśnie nie, drogi widzu. Narodowość jest oczywiście w jakimś sensie wyobrażona. To znaczy jest to wspólnota, no, wspólnota kulturowa, prawda? Czyli nie wiem, decyduje o tym różne kwantyfikatory, tam język, historia, poczucie ciągłości dziejów. Możemy ich sporo wymieniać. No ale musi mieć jakieś materialne podstawy. To znaczy, jeżeli ja dzisiaj powiem, że nagle się czuję Jamajczykiem, no to, to jest tylko jakaś tam, nie wiem, co najwyżej moja zabawa, bo ja nigdy nie byłem na Jamajce, nie znam żadnego Jamajczyka, nie mam z tamtą kulturą nic wspólnego. No ale gdybym pojechał na Jamajkę, nie wiem, pomieszkał tam pięć lat, spodobałaby mi się ta kultura i tak dalej, to tak, owszem, już bym mógł stwierdzić, że jestem narodowości jamajskiej, bo widocznie się takiej poczułem, już uzyskałem ku temu podstawy. Przewiduję, że Martinus kropka p l jednak nie był na Marsie i nie poznał żadnych Marsjan, ani nie czytał literatury marsjańskiej, więc w tym wypadku tych materialnych podstaw nie ma. To jest ta subtelna, ale istotna różnica. Idziemy dalej, chyba że chcesz powiedzieć, że też jesteś narodowości marsjańskiej.
Marsjańskiej to taka jest wojenna. Mówią, że Amerykanie są z Marsa, a Europejczycy z Wenus.
A to ja słyszałem trochę o innych zbiorach, ale dobra. Idziemy dalej. Młody Patriota, jeszcze jedno pytanie od tego użytkownika. Odnośnie wyborów w obwodach donieckim, ługańskim, zaporowskim i chersońskim. Czy mieszkańcy tych obwodów mają wybrane władze samorządowe? Czy mają swoje przedstawicielstwo w Radzie Federacji i Dumie Państwowej? Dodatkowo ciekawi mnie, czy mieszkańcy tych obwodów przy włączeniu ich miast wsi do Federacji Rosyjskiej z automatu zmienili obywatelstwo z ukraińskiego na rosyjskie.
Co do pierwszej części pytania mamy, Rosja ma ogromny problem z integracją tych obszarów, pełną integracją tych obszarów i dlatego administracje, o których mówimy, mają charakter tymczasowy. Mają charakter tymczasowy. Nawet w nomenklaturze rosyjskiej mamy tam pełniących obowiązki gubernatora, na przykład obwodu zaporowskiego czy obwodu chersońskiego.
Tak, tak.
Problem polega, że problemy są właściwie dwa tutaj. Po pierwsze, jak doskonale wiemy, żaden z tych obwodów przyłączonych do Federacji Rosyjskiej w ramach obecnej interwencji rosyjskiej, czy w jej skutek, nie jest w pełni kontrolowany w swoich administracyjnych granicach przez Rosję.
Nawet ługański tam kawalątek brakuje.
Nawet Ługański, tak. Więc trudno o przeprowadzanie wyborów, wyborów jakichkolwiek w takich warunkach. A na dodatek jeszcze, proszę Państwa, to są w dużej mierze terytoria, na których toczy się konflikt zbrojny i wprawdzie udało się, jak Rosjanie przynajmniej twierdzą, zorganizować referendum w obwodzie chersońskim, w części obwodu chersońskiego i zaporowskiego. No ale cóż, do tego, żeby zorganizować tam pełnowartościowe wybory z prawdziwego zdarzenia, to jest chyba jeszcze daleko. Więc dopóki nie zamilkną działa na frontach, to nie sądzę, żeby te sprawy zostały uregulowane. A co do tej drugiej części pytania ważnej, otóż władze rosyjskie przeprowadzały akcję tak zwanej paszportyzacji. To nie była kwestia automatycznego uzyskania obywatelstwa rosyjskiego. Każdy, kto chciał, mógł to obywatelstwo z mieszkańców tych obwodów, tych obszarów, to obywatelstwo uzyskać, co było, jak się okazuje z perspektywy czasu, działaniem ryzykownym, dlatego że te osoby, które to obywatelstwo uzyskały, a później terytoria te zostały odzyskane przez Ukrainę, naraziły się tak na represję i odpowiedzialność karną.
Naraziły się na represję.
Ja myślę, że w związku z tym, z tym wycofaniem Rosji z części zajętych wcześniej terytoriów, ta chęć do paszportyzacji będzie teraz dużo mniejsza.
I ostatnie tam było, czy, tej, czy w tej Radzie Federacji Dumie Państwowej? Chyba nie na razie, nie? Czy nie było wyborów, tak?
Nie, na, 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 na tym etapie nie.
Mhm. No idziemy dalej.
E, Rotoro. Pytanie. Słyszę wiele głosów, które zaczynają wartościować okres trzeciej R P. Czy możliwe, że pewien okres polityczny w Polsce dobiega końca?
Hmm. Pytanie jest dość trudne, no bo mm, ciężko jeszcze przewidzieć, jak to się wszystko rozwinie. Natomiast ja mam takie nieodparte wrażenie i myślę, że tutaj widzowie chyba je podzielą, że polskie elity polityczne kompletnie się nie potrafią odnaleźć w tym świecie, w którym się rodzi. To znaczy, jakby niezależnie od formacji, czy to będzie PiS, Platforma, czy nie wiem, tam ta Lewica, czy Hołownia, wszyscy oni święcie wierzą, że świat, a zwłaszcza Polska, pod tym takim kompradorskim zarządem amerykańskim, anglosaskim, należąca do tych wszystkich sojuszy zachodnich, że to jest coś, koniec historii właściwie, cytując Fukuyamę, że nic innego się już nie stanie. Nawet nie zauważyłem, żeby ktokolwiek myślał o jakiejś alternatywie, to znaczy, żeby ktoś z tych przedstawicieli elit politycznych zadał pytanie, no dobrze, a jeśli ten świat wielobiegunowy się zrodzi, jeśli NATO się rozpadnie, jeśli Unia Europejska się rozpadnie, to co wtedy? Nawet sobie nie zadajemy tego pytania, więc w tym sensie tak, w tym sensie ten system polityczny się kończy, dlatego że nie wygenerował na wysokich stanowiskach osób, które są w stanie myśleć o czymś innym, że coś innego może się narodzić, że możemy się znaleźć w innych warunkach. Natomiast no, jest pytanie oczywiście o już bardziej szczegółowy rozwój sytuacji.
Jest pytanie o periodyzację, bo to, że na przykład Polska do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego była państwem relatywnie demokratycznym, a po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym była państwem autorytarnym i zamordystycznym, nie sprawiło, że mówimy o jakiejś drugiej, drugiej i pół, czy drugiej i trzeciej R P w tamtym okresie. To wszystko zbiorczo nazywaliśmy drugą R P. No? To była Polska Ludowa, czyli głębokie przeoranie struktury własnościowej, struktury władzy, też struktury geopolitycznej, była jakimś kolejnym rozdziałem ustrojowym w naszych dziejach. I dzisiaj też przecież zachowujemy formalnie ten sam ustrój. Mniej więcej dojście do władzy PiSu w dwa tysiące piętnastym roku było czymś podobnym do zamachu majowego, oczywiście innymi metodami demokratycznymi w tym przypadku dokonanego, ale zamachu majowego i autorytaryzmu sanacji rozpoczętego w roku dwudziestym szóstym.
Tylko tutaj jeszcze Piłsudski żyje. Yy, idziemy dalej. Ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie. Florka sto. Czy któryś z panów wybiera się piętnastego kwietnia na konferencję Ruski Mir przeciw Globalnego Reicha? Pan Tomasz może. Fajnie by było jakąś relację, sprawozdanie usłyszeć, co tam mądrego, czy może przeciwnie będą wygłaszać. Nawet jeśli nie osobiście, to pewnie w necie jakaś relacja będzie i jakby na mnie znającym języka na wystarczającym poziomie coś nieco zreferować, jest szansa?
No jakbym dostał zaproszenie, to mimo tego, że podróż do Rosji obecnie wiąże się z wieloma Niedogodnościami i podróżowaniem przez pół świata, bo, bo ostatnio podróżowałem przez Zjednoczone Emiraty Arabskie i przez przypadek akurat musiałem tam zostać aż na dwa dni.
Ze zwiedzaniem licznych krajów. Tak, tak.
Ja swoją drogą zobaczyłem też kawałek. Pierwszy raz byłem na innym kontynencie tak w ogóle, no ale mniejsza o to. No ale w związku z tym, że tak pytanie zostało tak zadane, no to poświęcę się dla widza i pojadę, no ale do tej pory mnie nikt na taką konferencję nie zaprosił, zresztą będę się musiał trochę więcej na temat tej konferencji przeczytać, bo nie słyszałem nawet o niej, także niczego na razie nie obiecuję. Cóż, to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w ramach tych odpowiedzi na pytania i bonusu, który zaprezentowaliśmy. Czekamy oczywiście na kolejny i proszę pamiętać, że pytanie zadajemy właśnie tu pod tym filmem z tej playlisty. Żegnają się Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.